Bardzo się cieszę z zaproszenia i bardzo chcę podziękować rektorowi uczelni. Żeby być szczerym, w momencie, kiedy do mnie zadzwonił i zaproponował mi tutaj ten udział, to pomyślałem sobie, nie, no skąd, gdzieżbym ja tutaj przed takim gronem mógł występować. Ale potem sobie pomyślałem, że no tak naprawdę to dobrych kadr menedżerskich bardzo brakuje. Więc lepiej będzie dla strefy, jak przyjadę, zaprezentuję strefę, a może mi jeszcze coś spadnie w postaci tej kadry menedżerskiej do mojej firmy, bo przecież także i moja firma nieustająco szuka dobrych kadr menedżerskich. Dobrych menadżerów w ogóle jest mało, wierzcie mi, i warto się uczyć, warto się potem dobrze sprzedawać. Przeprowadzam bardzo wiele postępowań kwalifikacyjnych, takich, gdzie przesłuchujemy także młodych ludzi, w szczególności młodych ludzi. Strefa jest taką firmą, gdzie są w większości zatrudnieni młodzi ludzie. W moim wieku tam może jest trzech albo czterech, reszta to są bardzo młodzi ludzie. Więc naprawdę zachęcam też o pomyśleniu, także po tym wykładzie, który zaprezentuję, o strefie. Nie pozwala mi o sobie pan rektor zapomnieć. Najpierw mnie zmobilizował, napisałem artykuł naukowy. Teraz ten wykład, no nie wiem, co będzie dalej, ale zobaczymy. Znamy pana rektora, wiemy, że jest naprawdę osobą, która no, w sposób niestandardowy działa, ale bardzo skuteczny. Do rzeczy. Pamiętajmy, ja zawsze staram się o tym pamiętać, że jeżeli jest gdziekolwiek jakakolwiek możliwość, żeby trochę się zaprezentować, pokazać, że się ma sukcesy, to trzeba tą okoliczność wykorzystać. I tutaj Państwo widzicie za mną na slajdzie, że strefa ekonomiczna, Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna, która obejmuje także ten teren. Jakbyście nie wiedzieli, to jesteśmy na terenie Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Taki jest podział w państwie. Obejmuje między innymi tutaj także Kaliskie, Turek, Konin i całe województwo łódzkie, trochę mazowieckiego i trochę kujawsko-pomorskiego. Ale tutaj już za oknami jest strefa ekonomiczna. Gdyby ktoś tam się uparł i chciał coś wybudować, to właściwie bez żadnego problemu może, jeżeli oczywiście warunki planistyczne na to pozwalają. Ale popatrzcie. Trzecie miejsce na świecie nasza strefa zdobyła. Pierwsze miejsce dla małych i średnich przedsiębiorstw i jest najlepszą strefą ekonomiczną w Europie. Skąd te wyniki? Robi to Financial Times.
Odbyła się, to jest najważniejszy ranking stref ekonomicznych na świecie. Tradycyjnie pierwsze dwa miejsca zajmują strefy ekonomiczne z Emiratów Arabskich. Tamte strefy są po prostu najlepsze i niedoścignione. No ale my zdobyliśmy trzecie miejsce, naprawdę jesteśmy z tego dumni i się staramy tym chwalić, dlatego że ta informacja no, nie zawsze się dobrze przebija, więc pamiętajcie, to też dla was ważne, jak macie gdzieś możliwość się dobrze zareklamować, to zaczynajcie od tego. Czym jest strefa ekonomiczna? Spróbujmy sobie odpowiedzieć najprościej. Wiele osób uważa, że prezes Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej jest właścicielem wszystkich tych zakładów, które są w strefie ekonomicznej. To nieprawda. To nieprawda. Strefa ekonomiczna to są te tak zwane, można powiedzieć, co wyróżnia, te tak zwane incentywy, czyli zachęty, które rząd daje w postaci zwolnień od podatku i które otrzymują firmy, które decydują się zainwestować na danym terenie. A więc rząd wspiera rozwój państwa w ten sposób, że firmy, które mają swoje inwestycje bądź reinwestycje, bo takie też są możliwe, są objęte w poszczególnych miastach, w poszczególnych regionach, są objęte wsparciem. I to wsparcie tutaj jest pokazane, że ta pomoc publiczna państwa w tym regionie to jest 45%, czyli innymi słowy można uzyskać 45% zwrotu swojej gotówki na inwestycje, jeśli zainwestuje się tutaj w Koninie. Konin jest w ogóle takim miejscem bardzo dobrym, bardzo dobrym i to jest jeden z elementów, który będę chciał podkreślić, bo to jest taka przesłanka do tego, że wszystko co dobre to jest jeszcze przed tym regionem. Jest takim dobrym miejscem, dlatego że tutaj duże przedsiębiorstwo, czyli takie, które ma ponad 250 pracowników, żeby otrzymać decyzję o wsparciu ze strony rządu, żeby otrzymać to zwolnienie podatkowe z CIT-u, musi zainwestować tylko 10 milionów złotych. I teraz uważajcie, średnie przedsiębiorstwo, czyli w granicach 50-250 pracowników, musi zainwestować milion. To jest minimalna kwota. Małe przedsiębiorstwo, czyli to, które jest poniżej 50 pracowników, musi zainwestować tylko 500 tysięcy, a mikro 200 tysięcy. Więc popatrzcie Państwo, z punktu widzenia biznesu, który czasem inwestycje są milionowe, a nawet miliardowe. Ostatnia inwestycja w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej firmy Daikin, która zdecydowała się zainwestować w Ksawerowie, to jest 1 700 000 000 złotych. To tak, żeby pokazać, jakie olbrzymie to są kwoty. Tutaj polskie przedsiębiorstwa, małe, średnie, duże, naprawdę mają niewielką kwotę, żeby wydatkować i żeby uzyskać decyzję o wsparciu.
Kolejna rzecz to są inwestycje na dowolnych nieruchomościach. To było przełomowe posunięcie rządu w 2018-2019 roku. Ja czasem nazywam to w kwestiach takich, o porównaniach takich biznesowych, takim kopernikańskim trochę posunięciem. Dlatego, że rząd zdecydował się ogłosić, premier Morawiecki zdecydował się ogłosić, że cała Polska jest strefą. Cała Polska jest strefą. To po prostu zmieniło wszelkie nastawienie, a nam w strefach ekonomicznych pozwoliło na osiąganie dobrych rezultatów. Dlatego, że nagle przestano rozróżniać tereny prywatne, tereny publiczne, tylko uznano i słusznie zresztą, że przecież chodzi o inwestycje. Więc jakie to ma znaczenie, czy to jest na terenach prywatnych, czy to jest na terenach publicznych, czy to jest na terenach należących do samorządu, czy to jest na terenach innych. Efekt najważniejszy, jaki się osiąga, jest taki, że powstaje inwestycja. I rzeczywiście od tego czasu wszystkie strefy ekonomiczne, nie tylko moja, wszystkie strefy ekonomiczne zaczęły osiągać dobre rezultaty. Tworzymy też parki przemysłowe. Tworzymy też parki przemysłowe albo pomagamy w tym. Taki park przemysłowy powstał między innymi w Ksawerowie. Taki park przemysłowy mamy między Łodzią a Zgierzem. I tu dobra informacja, którą chciałem się podzielić, bo to jest tak, że no, skoro już tutaj przyjechałem, to chciałem po prostu coś też bardzo świeżego Państwu powiedzieć. Są tu samorządowcy. Na pewno jest to dobra informacja dla wszystkich. Zamierzamy nabyć, właściwie osiągnęliśmy już masę krytyczną, zamierzamy nabyć tutaj kilkadziesiąt hektarów ziemi w Koninie i to będzie teren, w którym właśnie będziemy starali się zrobić taki park przemysłowy. Jaka jest tego wartość? Wydaje mi się, że Państwo ocenicie to za kilka lat. Będzie duża wartość, dlatego że ja jestem pewien, że strefa jest taką instytucją, która i przyciągnie inwestorów polskich i zagranicznych, i też jeszcze wyłoży pieniądze dodatkowo na potrzebne dodatkowe uzbrojenie. Więc cieszę się, że uzyskaliśmy tą masę krytyczną. Wspólnie się będziemy cieszyć, jak już ten teren nabędziemy. Jest też prawdą, że tutaj ten teren, i to jest kolejna przesłanka do tego, żeby powiedzieć, że ta przyszłość kreuje się dobrze i wszystko, co dobre jeszcze przed tym regionem, że tutaj ten teren najbliższy Stare Miasto, Konin, ale także Koło, także Turek są, czyli Wielkopolska Wschodnia, są odwiedzane bardzo często przez liczne delegacje zagraniczne, które przysyła tutaj Polska Agencja Inwestycji i Handlu. Czyli przysyłani są tutaj duzi inwestorzy.
Jedno już takie posunięcie właściwie zostało dopięte w Starym Mieście, bo tam jeden z tych inwestorów już się zdecydował na to, że będzie realizował swoje przedsięwzięcie, ale sądząc po tym, jak dużo tutaj przychodzi firm zagranicznych i jest przeprowadzanych, no ja przynajmniej nie mam wątpliwości, że tam do 3 razy sztuka, do 4 razy sztuka, ale to po prostu musi zaskoczyć. Ja co do tego nie mam wątpliwości, Państwo mnie zweryfikujecie albo za rok, albo za dwa. O, chyba coś włączyłem. Tutaj chcę Państwu się jeszcze tak pochwalić troszkę, powiedzieć ostatnie zdanie na temat strefy ekonomicznej. Macie tutaj kilka programów, które także realizujemy. Właściwie to ja jestem pewien, że za to dostajemy tę nagrodę od Financial Times, dlatego że zdecydowaliśmy się oprócz tej działalności korowej, czyli przyciągania inwestorów i lokalizowania inwestorów, zdecydowaliśmy się też na uruchomienie, na ściągnięcie różnego rodzaju środków unijnych. I mamy między innymi 530 milionów złotych do podziału na ogólnopolski program dla firm, które zanotowały straty w związku z Brexitem, czyli z wyjściem Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. To jest bardzo ciekawy program, rozpoczynamy go. Jak wiecie, jak znacie kogoś, kto współpracował z Wielką Brytanią, a zanotował jakieś kłopoty z tego powodu, to naprawdę może się do nas zgłosić i całkiem pokaźne pieniądze czekają na to, żeby mu to zrekompensować na różne formy. O tym nie będę mówił. Jak widzicie, mamy także inne działania, które realizujemy, bardzo nowoczesne. W szczególności jesteśmy znani wśród 14 stref w Polsce z tego, że zajmujemy się startupami. To jest w ogóle nasz konik. My uważamy, że to jest w ogóle przyszłość. Małe, szybkie, prężne firmy, z reguły polskie, ale tutaj to już nie ma żadnych ograniczeń, właściwie nie ma znaczenia, dlatego że ci młodzi ludzie, dla tych młodych ludzi, no granicą nie wiem co jest, tak? Kosmos chyba jest granicą, dla nich nie ma granic, więc oni mają świetne pomysły, my im pomagamy w kontaktach z dużymi korporacjami i w wprowadzaniu ich rozwiązań do przemysłu. Tutaj także jest duże wsparcie ze strony rządu i te programy realizujemy. Przejdźmy teraz do tego, co tutaj pewnie Państwa najbardziej interesuje, czyli do tego subregionu konińskiego. Zobaczcie Państwo, jak wyglądają inwestycje, jeżeli chodzi o specjalną strefę ekonomiczną W tym miejscu i jak wygląda to w Małopolsce Wschodniej, jak wygląda to w tej części związanej z subregionem konińskim. Tutaj z tego już można zorientować się, że tych inwestycji jest znacznie więcej. 60% wszystkich inwestycji jest w subregionie konińskim. I to także ten statystyczne porównanie pozwala na sformułowanie takiego wniosku, że właściwie jest to najsilniejsza część Małopolski, Wielkopolski Wschodniej. Ja mam taką refleksję, którą chcę się podzielić też, właściwie powinienem ją na koniec powiedzieć, ale mam taką refleksję, chciałem po prostu tutaj Państwu powiedzieć o tym, że mnie się bardzo podoba, że Państwo tutaj w tym subregionie, w Wielkopolsce Wschodniej, nazwijmy to tak, naprawdę dmuchacie w jedną tubę. Ja to widzę jako osoba z zewnątrz, samorządowców, także uczelnie, także różne osoby, z którymi się spotykam, także tych, którzy są w gospodarce. I to jest autentyczna, także parlamentarzystów i to jest autentyczna troska o ten region. Ja uważam, że to jest wielka sprawa, mając porównanie, jak to się dzieje w innych regionach. Naprawdę, jeśli ja się nie mylę, to gratuluję Państwu tego i to jest naprawdę element taki, który będzie wzmacniał i który też w efekcie przyniesie dobre rozwiązania. No bo przejdźmy może sobie dalej. To jest ten też dowód na to, o czym mówiłem, że tutaj do tego subregionu dociera bardzo dużo inwestorów. No i tutaj jeszcze kilka takich krótkich informacji, właściwie których mówiłem już, ale jeszcze powiem, żeby dobrze też zrozumieć, no, w strefie nie możemy przyjąć do strefy na przykład zakładu fryzjerskiego. Nie możemy w ogóle przyjąć różnego rodzaju usług. Jest już pewien kłopot z logistyką, ale magazynowanie już tak. Produkcja oczywiście jak najbardziej, ale jest wszystko, co się wiąże z Business Process Offshoring, czyli BPO, i te usługi oczywiście są w katalogu finansowania przez Łódzką Specjalną Strefę, czyli te tak zwane białe kołnierzyki. I tutaj to także może powstawać. Minimum formalności. Jak przyszliśmy do strefy ekonomicznej 6 lat temu, bo tak zacząłem pracę, to Musieliśmy półtora roku czekać. Tutaj dobry przykład jest z terenu konińskiego. Była taka firma, nie wiem, czy pamiętacie, Impex Metal się nazywała. Był dobry przykład. Bardzo silna firma, bardzo duży inwestor pragnął zainwestować, tylko nie mógł zainwestować, bo teren nie był objęty strefą ekonomiczną. Naprawdę półtora roku trzeba było czekać na decyzję rządu, dlatego że procedura po prostu była taka długa. I dopiero właściwie to posunięcie o tym, że cała Polska jest strefą, że nie ma tutaj żadnych różnic, spowodowało, że już nie Rada Ministrów decyduje o tym, czy jest strefa, czy nie, tylko decyduje strefa ekonomiczna już na miejscu i odbywa się to właściwie tak, że jak przychodzi wniosek, że chce budować, to po 2 tygodniach otrzymuje informację, że może budować. To jest naprawdę bardzo dobre posunięcie, które skróciło szereg wątpliwości. Tu jest troszkę informacji też, które potwierdzają to, które my dostrzegamy i mówimy o nich inwestorom, jakie są plusy tego regionu. Te 350 hektarów to tak naprawdę jest dosyć umowne. Państwo macie tutaj tych terenów inwestycyjnych znacznie więcej. One są bardzo dobre. One są konkurencyjne cenowo. Wierzcie mi, takich zwartych terenów inwestycyjnych, jak są tutaj, nie ma w Łodzi, nie ma w Poznaniu. Nie ma. Nie znajdzie się tam. A jak się znajdzie, to będą one 5-6 razy droższe prywatnych właścicieli. Tutaj jest jeszcze sporo terenów KOWR-u, które są także niezwykle... To jest Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, które są także bardzo interesujące, jeżeli będą objęte planem. A więc z tego punktu widzenia także jest to duże wsparcie. Teren ma doskonałe skomunikowanie. Ostatnio byliśmy z inwestorem amerykańskim, pokazywaliśmy mu stare miasto. No muszę powiedzieć, że tutaj w ogóle żadnych uwag, jeżeli chodzi o skomunikowanie. Mało tego, ten teren jest wyposażony także w zieloną energię, tak? Jest tam bardzo fajny projekt, gdzie będzie wytwarzana duża ilość zielonej energii. Dzisiaj inwestor, każdy zagraniczny w szczególności, który przychodzi tutaj do Polski, pyta się o ślad węglowy, pyta się o to, czy on będzie miał możliwość korzystania z zielonej energii. Tutaj takie możliwości są. I wreszcie kolejne atuty, jak ten terminal, który ma być, zdaje się, za rok, no nie wiem, czy już budowany, czy będzie to dalej jeszcze procedowane. W każdym razie ta data w tej chwili jest taka na 24 rok. No i zobaczcie Państwo, co się dzieje, jaka tutaj jest oferta, jeżeli chodzi o o promień jednej godziny od Konina. Ile tutaj jest osób dostępnych w wieku 18-44 lat. To naprawdę robi duże wrażenie na każdym inwestorze. No wreszcie uczelnie, do których tutaj ta uczelnia także należy, ta oferta uczelni i kadry, które są na zapleczu, są wielkim atutem tego regionu. Ale powiedzmy sobie też o słabszych stronach, bo żebyśmy się po prostu nie zasłodzili, bo one też są i jest to pewnego rodzaju wyzwanie dla wszystkich, na pewno dla elit tutaj z tego regionu, dla menedżerów. Jest tutaj niższy wskaźnik pomocy publicznej aniżeli w Łodzi. Z tego punktu widzenia to trochę szkoda, że to nie należy do województwa łódzkiego, że te kilka powiatów nie należy, a dlatego, że w Łodzi jest większe, ale to jest tak naprawdę niesłuszne, bo Wielkopolska Wschodnia zasługuje na to, żeby mieć ten wyższy wskaźnik. Być może jest tutaj pewnego rodzaju wyzwanie, tak, pewnego rodzaju challenge, żeby elity polityczne i gospodarcze wspólnie porozmawiały z rządem. Kosztowałoby to oczywiście jakieś rozmowy w Unii Europejskiej, bo to tam trzeba by było to zmienić, ale uzasadnienie jest, bo nie ma żadnego powodu, żeby tutaj to było inaczej. Oferta terenów inwestycyjnych od jednostek samorządu terytorialnego. Wielką Państwa przewagą jest to, że tutaj ta oferta jest i że można ją pokazać. Ale trzeba ją jeszcze bardziej pokazywać. Ona musi być bardziej widoczna. Jeśli ja Państwu powiem, że w Łodzi proponuje się tereny po 500 zł w samej Łodzi, po 500 zł, no to, a jednocześnie w tej samej Łodzi, jeśli uda się pod całą Łodzią gdzieś zdobyć tereny od KOWR-u, to podobne tereny będą kosztowały 100 zł. No to pokazuje, jaka jest różnica pomiędzy ofertą prywatną a ofertą, która, no nazwijmy to, no jest tak trochę publiczną, tak? Trochę zbliżoną do samorządu też. Podobnie jest tutaj. Tutaj wielkim atutem dla każdego inwestora będzie to, że te tereny są znacznie tańsze niż w takich centrach jak Poznań czy Łódź. I chyba powinienem zmierzać do końca, prawda? Tutaj mamy jeszcze rolę tych wszystkich instytucji, które są wokół biznesu, około biznesowe, a które także odgrywają niezwykle ważną rolę, jeżeli chodzi o wsparcie i o dobry rozwój i o dobre perspektywy tego regionu. Więc mamy tutaj izby gospodarcze, mamy wyższe szkoły, mamy Agencję Rozwoju Regionalnego i my nieskromnie chcemy się tutaj też zapisać do tej grupy. Też nam bardzo zależy, żeby tutaj jak najwięcej inwestorów było. Z drugiej strony, proszę Państwa, nie martwcie się tym, nie trzeba się tak bardzo martwić tym, że Że może to wsparcie ze strony rządu w postaci tej wysokości ulg inwestycyjnych jest tutaj mniejsze niż w Łodzi. Podam Państwu taki przykład. Warszawa została w ogóle wyłączona z tej pomocy w zeszłym roku. A wcześniej to wsparcie było tam już na poziomie, tak jak tu jest 25, to tam było 10%. Wierzcie mi, było 10%, a masa inwestorów się zgłaszała, żeby te 10% wziąć. Czyli naprawdę tutaj jest biznesowo patrząc, dla każdego to wsparcie w postaci odebrania sobie podatku jest bardzo interesujące. Jeżeli chodzi o dużych inwestorów, to tak naprawdę to jest jedyne narzędzie, z którego oni mogą skorzystać. Jedyne narzędzie, z którego mogą skorzystać, które jest korzystne dla nich. Wyobraźcie sobie Państwo inwestycje za miliard, która ma do 25% zwolnienia. 250 milionów. W przeciągu co prawda 10 lat, ale jednak. Narzędzie bardzo interesujące. Strefy niestety, muszę powiedzieć Państwu, będą działały tylko do 2026 roku. Tak mamy wynegocjowane to z Unią Europejską. Co będzie po tym czasie, bardzo trudno powiedzieć. Chciałem Państwu w tym krótkim wykładzie, w szczególności młodym osobom, powiedzieć, że są naprawdę bardzo dobre perspektywy rozwoju tego regionu. Że to, co tutaj się wydarzy w najbliższym czasie, jestem tego pewien, to będzie napływ inwestorów. Nie trzeba się bać tego, że jest tutaj 9% bezrobocie. Trzeba robić z tego atut. Trzeba robić z tego atut, bo tutaj za chwilę przyjdą, z jednej strony jest transformacja energetyczna i wiadomo, że ona będzie postępować, z drugiej strony będą tutaj przychodzili nowi inwestorzy, którzy będą zatrudniać osoby i będą także na ten element patrzyli. To może nie brzmi dobrze, że bezrobocie jest atutem, ale jeżeli sobie porównamy Gdynię, która ma 1,1% bezrobocia, no to tam już nie ma pracowników. My wiemy o tym, że często inwestorzy wybierając, nawet jeżeli chodzi o inwestycje dla białych kołnierzyków, mając do wyboru Kraków, Wrocław albo Łódź, decydują tutaj czynniki dostępu do pracowników. I tutaj ta Łódź, która zawsze ma tam wyższy procent bezrobocia, tak gdzieś na poziomie 4-5%, zaczyna po prostu to wygrywać.
Nie wiem, czy o czymś jeszcze ważnym nie powiedziałem Państwu, ale chcę bardzo Was zachęcić do tego, żeby interesować się, przyglądać się też poczynaniom Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, ale jednocześnie też pogratulować temu tutaj środowisku, że w ten sposób taki bardzo aktywny działa na rzecz Wielkopolski Wschodniej i Konina w szczególności. Wszystko, co dobre, jest przed Państwem. Dziękuję bardzo.